Dla turysty czytelnika podróż z książką w ręku będzie więc podróżą sentymentalną na miarę tych, jakie odbywa się w naszej epoce, zaopatrzywszy się w album widokówek przedstawiających miasto z początku dwudziestego stulecia. Niby te same budynki, ale jednak inne. Z trudem rozpoznawane miejsca, ulice, szczegóły pozwalające ustalić tożsamość jakiegoś parku czy placu. Dawne napisy, nieistniejące szyldy i reklamy. Przechodnie widma, śmieszne stroje. Jak oni wytrzymywali w czerni w takie upały? Dlaczego w krótkich spodenkach tylko dzieci? Niektórzy podróżnicy lubią takie wyprawy.
Witam serdecznie. Dziś gościem Kulturalnie jest Tomasz Różycki, poeta, eseista, romanista, tłumacz. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
I wzajemnie dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Pretekstem dzisiejszego spotkania jest kolejna pana książka Próba ognia. Błędna kartografia Europy. To jest publikacja, to jest pozycja, którą pan określa jako eseistyczną, jednak przy zapoznaniu się z nią stwierdziłam, że ma taką nietypową budowę. Jej struktura jest podzielona na części, które są, przeplatają się nawzajem, tematy wracają, zanikają, motywy, wątki.
Mhm, tak.
Dlaczego tak?
To jest pytanie związane, to jest chyba jakiś mój feler troszkę, że ja <clears throat> zawsze myślę o, o całej strukturze książki, o, o książce jako o całości, bo y, książki eseistyczne przeważnie są skomponowane tak, że jest to wybór tekstów, które są, mają swój początek i koniec, są domknięte, osobne i to jest jakaś antologia takich tekstów na różne tematy. Są też takie książki, które mm, tworzą tak coś w rodzaju sylwy, znaczy przeplatają się różne wątki i do czytelnika trochę należy ułożenie ich w całość. I, i takie coś mnie bardziej interesowało, to znaczy zawsze mnie interesują, nawet kiedy piszę książki poetyckie, to, to interesuje mnie książka jako całość, czyli jako struktura. Nie poszczególne wiersze, One oczywiście też, ale też to, jak te wiersze ze sobą wzajemnie rozmawiają, jak się w sobie odbijają, jak się dopełniają albo komentują też. I podobnie tutaj, to znaczy to jest taka książka, która została zebrana z tekstów pisanych przeze mnie nawet i dwadzieścia lat temu niektórych. I one oczywiście nie miałyby ze sobą nic wspólnego często, ale kiedy ją komponowałem, kiedy przyszedł ten moment, żeby to zebrać razem, to wydawało mi się, że, że takim dość banalnym pomysłem, jeśli to podzielę na rozdziały, albo to będzie właśnie taki zbiór różnych tekstów, i postanowiłem jeszcze do nich dopisać coś, znaczy spróbować z tego ułożyć jakąś taką całość, całą opowieść, która jest też opowieścią tak podzieloną i, i bardzo meandryczną. Ona się nie układa jasno w jakiś taki, nie, nie, nie widać tam jasno jakiegoś wzoru. Wydaje mi się, że to jest ciekawsze w lekturze.
Tak, i wydaje mi się również, że czytelnik, czytając każdy, każdą kolejną część, przechodząc do kolejnej części, na nowo buduje sobie obraz całości. Mhm. Za każdym razem, tak jak w kalejdoskopie, dołącza kolejną cząstkę, rozsypuje obraz i na nowo go składa. Każda, każdy element zmienia widok całości. Szczególnie, wydaje mi się, dramatyczne zakończenie wpływa na nasze spojrzenie na, na całość tej kompozycji.
To jest też taka, taki kłopot, że ja nie do końca mm, wiedziałem, też mnie to interesuje, nie, może nie do końca chciałem wiedzieć, czy to jest książka o czymś bardzo konkretnym, czy to jest po prostu taka, taka książka, która może być równocześnie traktowana jako dziennik, wspomnienia, coś dość osobistego, czyli są bardzo, wydaje mi się, osobiste też fragmenty w tej książce, a równocześnie może, może przynosić jakieś wiadomości, o których być może ktoś nie wiedział wcześniej, typu, tego typu, jak na przykład kiedy i dlaczego wynaleziono mikroskop, na przykład. I ten różne wątki, które się tam splatają, też one za każdym razem mają jakiś taki osobisty, bardzo osobistą przyczynę właściwie, dlaczego ja o tym mówię. Sam siebie pytam, dlaczego akurat powiedzmy mikroskop i co to ma wspólnego. I książka się zaczyna na przykład takim, ponieważ ona ma podtytuł Błędna kartografia Europy. Zaczyna się takim poszukiwaniem granic Europy, co to jest Europa i jakie są jej granice geograficznie i, i...
Wszystko rozgrywa się w jakimś terytorium, na jakimś terytorium, w jakimś obszarze.
Tak, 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 mhm, tak, tak. Tak, tak. To jest jakieś budowanie mapy, powiedzmy, i, i określanie terytorium. I też zastanawiam się, co jest środkiem tego terytorium, gdzie jest centrum tego terytorium. W tym pierwszym tekście wymyślam, że jedno z tych centrów to jest na przykład Drohobycz, to jest miejsce w chodniku, w chodniku przy ulicy, gdzie zastrzelono Brunona Schulza, w tym miejscu, w którym on upadł. Bo, bo to jest jeden z tematów, które mnie tutaj interesuje. Może niekoniecznie jego śmierć, ale, ale to też. I, i z tego wychodzą różne historie. Skąd te historie wychodzą? Z tego miejsca, wydaje mi się, wychodzi duża część tych historii.
Ale zastanawiam się, po co panu środek, skoro y, trudno nomadzie określić swój y, środek świata, prawda, swoje centrum. Sam pan y, wśród tych wszystkich rozważań zamieszcza taką deklarację. Należy do mnie tylko ten skrawek ziemi, na którym stoję. Co, co możemy przez to rozumieć?
No tak, bo to poszukiwanie środka właśnie, ono bardzo szybko okazuje się, okazuje się złudą, to znaczy ten, ta błędna kartografia Europy, tak jak w książce, w książce, jak podtytuł głosi, ona też ma, to, to słowo błędna wydawało mi się, też może się kojarzyć ze słowem błądzić, to znaczy okazuje się, że tego środka, że tych środków jest wiele, że ten środek jest tak naprawdę ruchomy, że ten środek się przesuwa. To znowu tutaj wracam do, trochę do historii rodzinnej. To są te przeklęte tematy, które mnie cały czas nie chcą opuścić.
No właśnie.
<laughs>
Cały czas, to znaczy już od czasów dwunastu stacji,
I nawet wcześniej, tak. Kiedy, odkąd zacząłem pisać właściwie, to, to, to był jeden z głównych tematów takich prześladujących właściwie mnie, jeśli by to można to tak nazwać.
który doprowadza już do tego, że nie tylko mentalnie, ale fizycznie pan próbuje zbadać tę sprawę. Czy jako wnuk ekspatriantów, bo jest to już właściwie, pan jest już trzecim pokoleniem, prawda, po czasach tego wygnania ze wschodu.
Mhm. Mhm.
Czy uważa pan, że ciągle to wpływa na naszą tożsamość i jest istotny temat, który jest konieczny do podejmowania wciąż na nowo?
Mhm. No właśnie.
Wydaje mi się, że nie, że niekoniecznie wpływa, ale w jakimś, ale na mnie na przykład bardzo wpływa. I zacząłem się zastanawiać, skąd się bierze ta moja taka nieustanna skłonność do zmieniania miejsca i, i, i takie poczucie bycia nie u siebie, wszędzie, gdzie jestem.
Dlatego, że ojczyznę zagubiono w transporcie.
Dlatego, i, i to jest jedna, jedna z hipotez, którą stawiam na samym początku, prawda, że ktoś chciał, żeby zamienić tych ludzi, którzy tam mieszkali, w takie koczownicze trochę plemię. I, w, i zastanawiam się, czy to miało jakiś wpływ na, na te poszukiwania miejsca, bo to jest to, spoglądanie na mapę też jest takim poszukiwaniem miejsca swojego, oddalanie się, przybliżanie, kwestia dystansu.
Właśnie tutaj ta zmiana perspektywy ciągle jest widoczna. Od tego spojrzenia przez mikroskop do spojrzenia przez teleskop na to miejsce z boku.
Tak, zastanawiałem się też nad tytułem i te perspektywy bardzo mnie też prześladowały. To znaczy tutaj mamy taki, takie spojrzenie, tak jak pani powiedziała, oddalanie się i przybliżanie, bardzo, bardzo dokładne, obserwowanie różnych najdrobniejszych elementów. Tutaj w jednym tekście właśnie mówię o tym, że mapa jest czymś takim, takim wyborem, to znaczy, to znaczy mapa jest oddaleniem. Gubimy dużo szczegółów, oddalając się, a równocześnie wybieramy te, które akurat z jakiegoś powodu są dla nas istotne, to znaczy pewne nazwy miasta, czy takie, takie ważniejsze rzeczy, które umawiamy się na, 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 na pewną budowę mapy, że mapa się składa z takich i takich znaków. Ale zostawiamy całą masę innych i, nad, i, i, i tych innych też trochę, wydaje mi się, po, poszukuję. Ale to jest jeden też z tematów, bo tych tematów jest więcej.
Tak, długo moglibyśmy mówić, ale resztę zostawimy czytelnikom do sprawdzenia. Myślę, że każdy chętnie pobłądzi z Tomaszem Różyckim, bo warto z autorem błądzić lepiej niż z innym znaleźć drogę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Pojechałem tam kiedyś w marcu. Było zimno. Dość długo krążyłem pośród starych, pochylonych parkanów i dzikich ogrodów. Uliczki były zakurzone, w powietrzu czuć było dymem i węglowym pyłem. Miałem wrażenie, że wciąż miasto nie może się zacząć na dobre i przedmieścia dochodzą aż do rynku, że podwórka, ogródki i sady są tutaj u siebie, że centrum już zajmują kresy.
Zaraz za ryneczkiem pasły się dwie kozy. Doszedłem do zbiegu ulic Czackiego i Mickiewicza. To tu S S Schauführer Karl Ginter strzelił dwukrotnie w głowę nauczycielowi rysunku, Brunonowi Schulzowi. Dotykam płyty w chodniku. Chyboczę się. Jest ciepła. Jedyne ciepłe miejsce. To będzie tu.